Cześć i witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z poleceniami książek idealnych, takich na jesień, które według mnie właśnie sprawdzą się fantastycznie. Mam tutaj 10 pozycji, dwie z nich niestety nie mam ich fizycznie, więc tutaj Wam wkleję zdjęcia, kiedy będę o nich mówić. Kilka z tych książek to są serie, aczkolwiek wydaje mi się, że właśnie na taki klimat jesienny, na takie chłodniejsze wieczory będą one w sam raz. Mamy tutaj też kilka propozycji dla młodszego czytelnika, więc mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Jeżeli tak, to dawajcie później okejki, okejki, kciuki w górę, subskrypcje i wszystkie inne fajne rzeczy, a tymczasem ja już zaczynam opowiadać Wam o książkach. Pierwszą książką i pierwszą serią, o której chciałabym Wam powiedzieć, jest seria, która bardzo duże wrażenie zostawiła na mnie w zeszłym roku i która strasznie mi się spodobała, a czytałam ją właśnie gdzieś tam na okres jesienny, już tam bardziej zimowy i mówię tutaj oczywiście o książce Księga Axlin i całej serii Strażnicy Cytadeli. Tutaj poznajemy naszą główną bohaterkę Axlin, która niestety jest osobą niepełnosprawną, co w świecie, w którym ona żyje, jest dosyć kłopotliwe, bo w tym świecie istnieje mnóstwo różnorakich potworów, które w każdym możliwym momencie waszego życia czyhają tylko na to, żeby móc Was tak naprawdę pożreć. No i nasza główna bohaterka głównie z tego powodu jest też kaleką, ale próbuje ona pomóc innym osobom i stwierdza, że napisze właśnie Księgę Axlin, w której opisze wszystkie potwory, o których ona wie i sposoby, jak sobie z nimi radzić, tak żeby zwykli mieszkańcy, zwykli obywatele tego świata mogli sobie właśnie jakoś poradzić z tymi stworzeniami i nie ulec ich ofiarom, nie paść ich ofiarą w sumie. No i żeby to stworzyć, musi ona się wybrać na pewną wyprawę, no bo nie wszystkie istoty żyją wokół jej miasta, inne żyją w okolicach zupełnie innych, a dowiaduje się ona tego od mieszkańców innej wioski, którzy po tym, jak zostaje ona napadnięta i wybita tak naprawdę w większości, docierają właśnie do jej wioski i mówią im o innych stworzeniach, <clears throat> z którymi oni mieli do czynienia. I'm sorry. Także tak, ta książka wydaje mi się, że idealnie sprawdzi się na jesień właśnie przez ten klimat, bo on jest taki właśnie, niebezpieczeństwo tego wszystkiego cały czas jest tutaj opisane w tej książce i nie da się go uniknąć. Ona jest przyjemnie napisana, przez nią się naprawdę szybko brynie i cała ta seria jest mega wciągająca, więc wydaje mi się, że jak zaczniecie ją sobie na początku jesieni, tak spokojnie uporacie się z nią bardzo szybko i myślę, że Wam się spodoba, bo ja byłam zakochana. Kontynuując temat potworów, stwierdziłam, że przypomnę Wam o książce, która była wydana już parę lat temu, bo w 2018 roku, więc kilka lat już minęło i mam wrażenie, że w tamtych czasach więcej osób ją czytało, teraz praktycznie nikt po nią nie sięga, A mówię tutaj o Okrutnej pieśni i jej kontynuacji, czyli Mrocznym duecie. To jest książka Wiktorii Schwab, która jest skierowana niby do młodzieży. A ja powiem szczerze, że nawet czasami byłam przerażona, szczególnie jakimiś takimi potworami, które właśnie docierają do nas w domach. I mamy tutaj historię dwóch głównych bohaterów, Kate i Augusta, którzy żyją jakby w dwóch częściach miasta i są dziećmi przywódców tych części miasta, które są od siebie bardzo różne. W obu tych częściach żyją potwory i w obu tych częściach ludzie potrzebują pomocy, żeby sobie z nimi radzić. Kate jest córką człowieka, który pozwala tym potworom żyć jakby na ulicach i żąda od ludzi tak naprawdę zapłaty za to, żeby byli ochraniani, a August jest synem <laughs> człowieka, który z kolei właśnie tych potworów poniekąd chce się pozbyć i dać takie bezpieczeństwo ludziom, ale niestety August jest jednym z potworów i chciałby on bardzo być człowiekiem, ale nie może uciec od swojej natury, nie może uciec od tego, kim tak naprawdę jest. No i poznajemy tutaj losy naszej właśnie dwójki, poznajemy różnorakie potwory, <laughs> które bardzo, ale to bardzo mnie czasami przerażały i ja nie potrafiłam, wiecie, zebrać się do niektórych rzeczy, bo faktycznie było to tutaj tak opisane dosyć obrazowo i ja miałam takie, no trochę się dygam, nie? <laughs> A ja jestem, jak wiecie, mocno tchórzem, więc do mnie straszniejsze rzeczy przemawiają bez żadnego problemu i nawet nie trzeba się za bardzo starać, żeby mnie przestraszyć. Dlatego tak, ta książka wydaje mi się idealna. O, nawet znalazłam kawałek różyczki. Idealna na jesień, bo ja chyba ją czytałam też na jesień, więc właśnie fajnie ten klimat tutaj oddziałuje na odbiór tej książki i mam nadzieję, że Wy też sięgniecie po nią, jeżeli jeszcze nie czytaliście. Dalej powiem Wam troszeczkę o serii już takiej bardziej dziecięcej i mam tutaj wszystkie trzy książki, bo z tego co kojarzę, to jest to zamknięta seria i mówię tutaj oczywiście o Franku i Fince, czyli o pierwszej części i Cyrk Martwych Makabresek, druga Szczwane Sztuczki i trzecia Dyniowy Demon. To są książki, które właśnie tak jak mówię, są dla młodszego czytelnika skierowane. Poznajemy tutaj nasze rodzeństwo, czyli właśnie Franka i Finkę, którzy zostają wysłani do swojego dziadka, tak troszeczkę do innego świata, który zajmuje się cyrkiem, takim obwoźnym cyrkiem w świecie, który jest troszeczkę bardziej magiczny. No i nasi bohaterowie tutaj wyruszają na różne przygody, różne rzeczy stają im na drodze i właśnie wszystko to tutaj tak fajnie się splata. Jest tutaj akcja, która się rozgrywa niby w lato, ale jakiś taki jesienny klimat właśnie dzięki tej magii mamy. A w tej części dodatkowo właśnie mamy historię, która rozgrywa się znowu w lato, ale w miasteczku wiecznego Halloween, więc no, ten klimat jesienny jest tutaj wszechobecny. Ja się świetnie bawiłam przy wszystkich tych trzech częściach, więc jeżeli się zastanawialiście, czy warto po nie sięgać, to ja jak najbardziej polecam. Dodatkowo w środku standardowo są przepiękne ilustracje, które tylko dodają jakiegoś takiego smaczku, więc Myślę, że sprawdzą się idealnie, dodatkowo one są w ogóle przepiękne. Ja jestem zakochana w oprawie graficznej tych książek, więc tak, mam nadzieję, że Aneta Jadowska będzie pisała troszeczkę więcej takich historii i poznamy troszeczkę więcej innego świata niż świata Dory i tego typu, za którym ja nie do końca przepadam. I żeby zostać jeszcze troszeczkę w tym klimacie dla młodszego czytelnika, to polecę Wam też książkę, którą słuchałam dosłownie wczoraj w audiobooku, a wydaje mi się, że ona się sprawdzi właśnie idealnie, jeżeli chodzi o jesień. I mówię tutaj o książce Evelyn Jones i Duch z Malmouth, bodajże taki jest cały tytuł tej książki. I poznajemy naszą główną bohaterkę, czyli właśnie Evelyn, która zostaje wysłana do ciotki, do Malmouth. Ona ma takie troszeczkę dziwne hobby, bo interesuje się ona duchami. Bardzo mocno interesuje się duchami, lubi się bać, mimo że przestrasza się bardzo łatwo, to nadal nie rezygnuje z tego hobby i cały czas gdzieś tam szuka książek, które otworzą ją trochę na ten temat duchów i historii właśnie związanych z danym miejscem. Tak trafia na książkę pewnej dziewczyny, która w 80. latach zaginęła, no i mamy tutaj właśnie historię związaną z duchami, historię, która gdzieś tam zagraża życiu naszej głównej bohaterki. Jest to książka, która jest przekróciutka, bo tam audiobook chyba trwał 1,5 godziny na dwukrotnym przyspieszeniu, ale ja słuchałam jej z zapartym tchem. Od samego początku do samego końca, przesłuchałam ją na raz. Nie mogłam się absolutnie oderwać od tej książki. Czasami miałam takie momenty, że obawiałam się odwrócić, bo myślałam, że osoba, o której gdzieś tam było mówione, będzie stała mi za plecami. Myślę, że nie ma chyba lepszej recenzji takiej książki, która gdzieś tam ma budzić w nas grozę i pewien niepokój, niż to, że samo czytanie tej książki budzi w nas taki niepokój i zostaje ta myśl z nami. Jest to książka fantastycznie napisana, to na pewno. Jest to też początek serii, więc z tego co kojarzę będą kolejne tomy, bo też tam było mówione, że będą kolejne tomy, nawet chyba jest podany tytuł, ale niestety go nie pamiętam. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to jest to też niedawna premiera, ja Wam bardzo polecam, jest to świetna książka właśnie na takie wczucie się w jesień i w zdobycie takiej właśnie energii jesiennej, energii grozy i jakiegoś takiego poczucia troszeczkę niepokoju. Legendy i latte, czyli Cozy Fantasy, w którym poznajemy naszą orczycę Viv, która po latach walki i jakiejś takiej wojaczki ma marzenie, żeby osiąść w jednym miejscu i otworzyć tam kawiarenkę, odciąć się całkowicie od poprzedniego życia i móc normalnie funkcjonować. Otwiera tą kawiarenkę niestety w miejscu, w którym jakby ludzie nie wiedzą o istnieniu czegoś takiego jak kawa i są dosyć sceptycznie do tego nastawieni, a do tego jeszcze jej przeciwnicy, czy z przeszłości, czy tacy, wiecie, aktualni, których ona zdobywa, też próbują jej przeszkodzić w tym, żeby ta kawiarnia normalnie funkcjonowała. Trafia ona na fantastycznych, no nie ludzi do końca wokół siebie, bo mamy tutaj sukubę i Istotkę, której nigdy nie pamiętam nazwy, ale ona była tak fantastyczna. A mówię tutaj oczywiście o naparstku, którego wypieki sprawiały, że mi za każdym razem ciekła ślinka. I to jest taka książka, która właśnie idealnie Was wprowadzi taki klimat, taki ciepły, taki kocykowy, w którym będziecie pić kakałko i jeść sobie jakieś ciasto bądź jakiegoś rogalika. To jest książka, przy której naprawdę nie można siedzieć głodnym, bo uwierzcie mi, że co chwilę będziecie mieli ochotę, żeby coś podjadać, więc tak zawczasu zaopatrzcie się może w coś słodkiego, w coś dobrego, w kawkę, nie wiem, w kakałko i będzie ona idealna. Ja mówię, świetnie się bawiłam, dodatkowo ona jest cieniutka, więc przez tą historię naprawdę przebrniecie bardzo szybko i wprowadzi Was ona w idealny taki jesienny klimat, że niby już jest troszeczkę chłodniej, więc chcecie się owinąć wszystkimi kocykami, jakie są możliwe, a z drugiej strony jeszcze gdzieś tam są takie promienie słońca, które ogrzewają Was mimo wszystko i sprawiają, że ta jesień jest całkiem przyjemna. I to jest właśnie taka książka, więc mam nadzieję, że po nią sięgniecie, bo ja dalej jestem w niej zakochana. W kolejnej książce byłam zakochana w zeszłym roku i jest ona troszeczkę z innej beczki i jest to książka Mężczyzna imieniem Ove. To jest książka, w której poznajemy właśnie bohatera, który po śmierci swojej żony nie widzi już żadnego sensu w życiu i chce popełnić samobójstwo, ale ktoś mu bezczelnie przy tym wszystkim przeszkadza, bo na jego osiedle, na którym już ludzie nie za bardzo chcą przestrzegać, wiecie, zasad takich osiedlowych, a on się czuje takim strażnikiem tych zasad. Na tym osiedlu pojawiają się nowi bohaterowie, którzy troszeczkę zatruwają mu życie, bo co chwilę coś od niego chcą, co chwilę coś od niego potrzebują, więc jego plany troszeczkę są przesuwane w czasie. Jest to przepiękna historia, w której poznajemy bohatera, który jest strasznie bucowaty, strasznie taki zgorzkniały, ale to wszystko właśnie jest takie bardzo też ludzkie. Fredrik Backman pisze to w taki sposób, że ciężko jest mimo wszystko nie lubić tych bohaterów, ciężko jest nie zaangażować się w ich życie. To jest historia, która porusza kilka problemów, które są właśnie takie normalne. Wiele osób sobie z nimi gdzieś tam próbuje poradzić, wiele osób sobie próbuje z tym żyć jakoś. I to wszystko mamy zawarte w tej książce, napisane w tak piękny sposób, że nie chcemy przestać jej czytać, nie chcemy jakby przestać dowiadywać się, jakie losy będą nasze, jak potoczą się losy naszych bohaterów. I no ja jestem absolutnie zakochana. Polecałam już Wam tą książkę w zeszłym roku, mówiłam Wam o niej, że jest jedną z moich ulubionych i teoretycznie to jest taka, wiecie, normalna historia, która mogłaby być opisana w wielu innych książkach, mogłaby się pojawić w wielu różnych filmach, a jednak ta książka robi z człowiekiem coś takiego, czego nie zrobił żaden film, czego nie zrobiła żadna książka. Jakby dała mi takie emocje, że faktycznie gdzieś tam kręciła mi się łza w oku i I jakoś tak niezmiennie mam wrażenie, że ta książka właśnie na jesień sprawdzi się idealnie i mam nadzieję, że po nią sięgniecie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, bo jest to mój jeden z absolutnych faworytów zeszłego roku i nie mogę przestać myśleć o tej książce. Cały czas gdzieś tam ona się z tyłu mojej głowy trzyma i mam nadzieję, że u Was też tak będzie po jej przeczytaniu. Tak dla odmiany powiem Wam jeszcze o książce Pół na pół, czyli o kryminale, w którym poznajemy dwie siostry, które dzwonią jakby na siebie na numer alarmowy, że ta druga zamordowała ich ojca i robi to i jedna, i druga, więc policja ma straszne zadanie, bo musi znaleźć właśnie morderczynię. Poznajemy historię adwokata, który się zajmuje sprawą jednej z nich, ale też poznajemy właśnie punkt widzenia morderczyni, z tym, że nie mamy nigdzie powiedziane, która z tych kobiet właśnie tym mordercą jest, więc cały czas gdzieś tam kluczymy wokół tego morderstwa, cały czas próbujemy znaleźć sprawcę, cały czas próbujemy rozwikłać tą całą zagadkę, a w tym wszystkim jeszcze okazuje się, że dużo innych osób jest w niebezpieczeństwie, bo ta cała historia nie jest aż taka łatwa, jak mogłoby się wydawać. Ja byłam zakochana w tej książce, słuchałam jej w audiobooku, jest to jedna z fajniejszych książek w tym roku. Jest to jedna naprawdę z takich kryminałów, które od samego początku do samego końca trzymały mnie w napięciu i czasami jak coś robiłam, to musiałam tak stanąć i wiecie, złapać te informacje do siebie i przemyśleć to wszystko, jak to się wszystko ma i dlaczego tak, jak mógł autor to wszystko tak wymyślić, bo mi się to osobiście w głowie nie mieściło. Była to fantastyczna pozycja, przy której naprawdę świetnie się bawiłam, a przy okazji audiobook jest bardzo dobrze czytany, więc ciężko się nie zaangażować w tą książkę. I trzy ostatnie książki. O jednej z nich Wam opowiadałam ostatnio, więc nie będę tutaj się jakoś bardzo rozwodzić, bo mówię tutaj o książce Wielka Samotność, w której poznajemy Leni, która się przenosi razem z rodzicami na Alaskę, żeby jakoś pomóc właśnie ojcu w wyleczeniu stresu pourazowego. <laughs> Zawsze mam problem, żeby wymówić tą nazwę. Zawsze mam problem, żeby ją zapamiętać. Jak się okazuje, w całej tej historii Alaska niestety nie do końca pomaga. Poznajemy ich takie codzienne życie, poznajemy ich problemy, poznajemy sytuację, jak oni sobie z tym radzą, bądź też nie do końca. No i cały ten klimat Alaski, cały ten klimat jakby zimna, osamotnienia i takiej właśnie wielkiej samotności, która zewsząd nas otacza, ale też jak istotne w tym wszystkim są kontakty między innymi z sąsiadami, jak bardzo czasami potrzebna jest pomoc osób, które gdzieś tam znajdują się w najbliższym naszym otoczeniu. Fantastyczna opowieść, przy której ja naprawdę byłam miejscami zszokowana, miejscami zafascynowana Alaską, miejscami miałam takie poczucie, że aż mi się robi zimno z tego, co tam się dzieje, więc jest tutaj wszystko, czym można tak naprawdę opisać książkę, która jest idealna właśnie na jesień albo na zimę, bo wydaje mi się, że w tej porze roku ona również się sprawdzi. Świetna historia, troszeczkę cięższa, ale nadal fantastyczna.
Miasto Jadeitu, czyli fantastyka, w której poznajemy wyspę Kekon, na której właśnie można wydobywać jadeit, który daje ludziom troszeczkę więcej mocy, troszeczkę więcej zdolności i kiedyś był on używany do tego, żeby zapobiec najazdom na tą wyspę. No i teraz jak już wojny nie ma, to niestety, ale powstaje taka troszeczkę wojna między klanami, które się znajdują w stolicy tej wyspy. I głównym problemem naszych bohaterów jest to, żeby utrzymać się przy życiu właśnie w wojnie z tym drugim klanem, ale też utrzymać dzielnice, które teoretycznie są pod ich władzą, a przy okazji, żeby zapobiec temu, żeby jadeit był również rozpowszechniany wśród jakby zwykłych obywateli, bo nie każdy może tym jadeitem władać, nie każdy może sobie z nim poradzić, a na rynku pojawia się pewien lek, który właśnie to normalnym ludziom umożliwia. Niestety nie są oni nadal w stanie, wiecie, używać tego jak osoby, które mają właśnie takie moce, które pomagają im zapanować nad jadeitem, więc troszeczkę problemów się z tego rodzi. Fantastyczna opowieść. Ja dalej nie sięgnęłam niestety po drugą część, ale mam ją cały czas w planach na ten rok i na pewno gdzieś tam na jesień będę po nią sięgać, bo wydaje mi się, że sprawdzi się idealnie. Ja od samego początku do samego końca byłam zafascynowana tą książką, nie wiedziałam, co tu się będzie działo. Polityczne takie zagrywki, których tutaj jest również mnóstwo, jak w niewielu przypadkach one mnie angażowały, bo czasami ja się czuję taka zagubiona podczas właśnie takich politycznych zagrań. Dla mnie też ta książka była troszeczkę taką wizualizacją sukcesji, bo główni bohaterowie, których tutaj poznajemy, to jest rodzeństwo i w moich oczach jakby oni idealnie, wizualnie pasowali właśnie do rodzeństwa, które znajdowało się w sukcesji, więc był to taki dodatkowy smaczek, który mi tylko pomagał w czytaniu tej książki i wydaje mi się, że raczej się nie pozbędę tego wrażenia w kolejnej części. Będę po nią sięgać, jeżeli jeszcze nie słyszeliście o tej serii, no to najwyższa pora się za nią zabrać i jesień będzie idealna. I ostatnia książka, największy grubasek, książka, którą czytałam dosyć niedawno znowu, a której nie mogę Wam nie polecić na lato, bo wydaje mi się, że sprawdzi się ona fantastycznie. Mówię grubasek, a mówię tutaj oczywiście o książce Battle Royale, książce, w której się mordują, zarzynają i próbują się pozbyć siebie nawzajem. Na pewno nie jest to książka dla młodego czytelnika, na pewno to nie jest książka dla dzieci. Mamy tutaj bohaterów, którzy chodzą do gimnazjum i zostają, jakby ich autokar zostaje porwany i zabrany do miejsca, w którym mają oni za zadanie właśnie pozbyć się wszystkich innych członków swojej klasy po to, żeby przeżyć. Jedna osoba tylko może przeżyć, a żeby to zrobić, właśnie musi pozbyć się wszystkich innych. Troszeczkę cięższy temat, troszeczkę cięższy kaliber, ale książka, która od pierwszych stron wciąga tak mocno i tutaj mamy niektóre sytuacje, które są tak obrazowe, że czasami naprawdę trzeba się troszeczkę odsunąć i człowiek nie dowierza temu, czemu czyta, ale no ja byłam zafascynowana. Mówię, sprawdzi się ona na jesień głównie właśnie przez ten temat przewodni, czyli przez te wszystkie mordy i zabójstwa i no i niezbyt poprawne rzeczy, ale Ale historia jest fantastyczna i ja nie mogłam przestać jej czytać, naprawdę byłam zafascynowana. Nie do końca lubiłam się z głównym bohaterem, ale jednak jest to minus, który jestem w stanie przełknąć przy całej grubości tej książki, bo była ona fenomenalna. Nie jest to jakaś niedawna premiera, jest to książka, która już jest parę lat u nas na rynku i wiele osób ją polecało. Ja się zabrałam za nią dopiero teraz, w tym roku, ale kompletnie tego nie żałuję i wydaje mi się, że jakbym sięgnęła po nią na jesień, to byłaby możliwie jeszcze lepsza. Próbuję Wam podnieść wszystkie te książki i stwierdzam, że ważą trochę. <laughs> Więc tak, to by były prawie wszystkie polecenia książek, które mam dla Was w tym filmie. Oprócz dwóch, które mieliście tutaj <laughs> wklejone okładki. Wszystkie te książki Wam polecam. We wszystkich ja byłam zakochana w swoim czasie i nadal, nadal jestem. Więc mam nadzieję, że sięgniecie po którąś z tych książek i że Wam się spodoba. Jeżeli Wy macie jakieś książki, które polecacie, żeby przeczytać typowo właśnie w tej porze roku, to też zachęcam, żebyście dawali znać w komentarzach. A ja już Wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku. Cześć!